Wolną Polskę. Jest z nami pan Jan Olech. Witamy serdecznie. Witamy radnych Rady Miejskiej w Ostrołęce. Witamy komendantów i przedstawicieli służb mundurowych Wojska Polskiego, Policji, Straży Pożarnej, Służby Więziennej wraz z pocztami sztandarowymi. Witamy grupy rekonstrukcyjne i stowarzyszenia historyczne. Cieszymy się, że są z nami ostrołęckie zakłady pracy, wśród nich przedstawiciele Energa Elektrowni Ostrołęka. Witamy młodzież szkolną. Szczególnie cieszymy się, że tak pięknie prezentują się klasy mundurowe. Witamy ostrołęckich harcerzy. Witamy wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość i jeszcze raz witamy w Muzeum Żołnierzy Wyklętych.
Kombatanci, drogie rodziny żołnierzy niezłomnych, wszyscy Państwo wymienieni na początku, każdemu spośród Państwa dziękuję serdecznie za obecność. Moi drodzy, Dzisiejszy dzień, wyjątkowy dzień, bo przypominający wielkich bohaterów, ma swój wymiar bez wątpienia ważny. Proszę Państwa, często mówimy o wyklętych, niezłomnych, o bohaterach, o postaciach prawie pomnikowych. I to jest prawda, bo to wyjątkowi bohaterowie. Ale z drugiej strony, moi drodzy, myślę, że każdy z nas ma świadomość, że prócz tego bohaterstwa, prócz tej pomnikowości, to byli często młodzi, pełni życia ludzie. To byli chłopacy i dziewczęta, tacy sami jak tu stojący uczniowie z szkół, służb mundurowych, tak jak nasi harcerze czy inni. Ja mam pięćdziesiąt parę lat i to mogliby być moi synowie. Moi drodzy, to warto pamiętać, że prócz tego bohaterstwa ci młodzi ludzie byli tacy sami jak współczesna młodzież. Tak samo chcieli żyć, bawić się, tańczyć, zakochiwać, uczyć się, studiować. Oni byli tacy sami, tylko w pewnej chwili dziejów, swoich krótkich często dziejów, potrafili wybrać to, co jeszcze ważniejsze niż ten urok codziennego młodego życia. To jest w nich piękne, że w chwili zasadniczej, najważniejszego wyboru potrafili wybrać dobro, potrafili wybrać szlachetność, potrafili wybrać służbę, potrafili wybrać marzenie o prawdziwie wolnej Polsce. Proszę Państwa, do dzisiaj wielu ludzi mówi, że problem żołnierzy wyklętych to jest problem kontrowersyjny. To nieprawda, nie ma żadnej kontrowersji. Jeśli do naszej ojczyzny po wojnie z Niemcami wszedł nowy okupant i jeśli trzeba było podjąć decyzję, to gdzie tu jest kontrowersja? Albo ktoś służył wolnej ojczyźnie, walczył o nią, albo wspierał walczących, albo szedł na służbę nowemu okupantowi, nowemu wrogowi. Oczywiście my szanujemy tych, którzy chcieli przeżyć, przetrwać. Zawsze w każdej wojnie i powstaniu tak było, że najwięcej ludzi chce przeżyć, przetrwać. Szanujemy tych ludzi. Tym bardziej chcemy jednak podkreślać wielkość tych, którzy podjęli walki i wspierali walczących. Czasem ze smutkiem myślimy też o zdrajcach, o tych, którzy i w polskich mundurach potrafili służyć wrogowi, potrafili służyć sowieckiemu okupantowi, potrafili robić kariery, zdradzać najbliższych, żeby uzyskać coś więcej. W piśmie od pana prezydenta usłyszeliśmy, proszę państwa, o powstaniu. Tak, w Polsce było jeszcze jedno powstanie. Prócz listopadowego, czy styczniowego, czy wcześniej kościuszkowskiego, w Polsce było jeszcze jedno powstanie. Powstanie antykomunistyczne. Nawet same statystyki o tym mówią, bo jeśli policzymy wszystkich, którzy brali udział w walce zbrojnej, jeśli policzymy tych, którzy uczestniczyli w konspiracji niepodległościowej, którzy wspierali walczących, którzy w różny sposób uczestniczyli w walce. Jak dodamy do tego konspirację młodzieżową, to proszę Państwa, więcej osób walczyło z komuną w tych pierwszych latach niż w całym powstaniu styczniowym. W Polsce było więc jeszcze jedno powstanie, o którym wciąż zbyt mało mówi się na kartach podręczników czy na lekcjach historii. I ostatnia rzecz, moi drodzy, którą chciałem przypomnieć. Mamy to, to smutne wspomnienie, to tragiczne wspomnienie też dziejów powojennych, bo polscy komuniści i Sowieci dla naszych bohaterów byli często gorsi niż hitlerowcy, a dla hitlerowców czasem lepsi niż dla naszych bohaterów. Krótkie przykłady. Na pewno wielu spośród Państwa o tym słyszało. Rotmistrz Pilecki w ostatnim, jednym z ostatnich widzeń z żoną powiedział, że wobec tego, co robili z nim komuniści, wobec tego, jak go traktowali, jak go torturowali, Oświęcim, Auschwitz to była igraszka. Rotmistrz Pilecki, ochotnik do Auschwitz, ktoś, kto przeżył piekło Auschwitz, potrafił powiedzieć, że to, co robili z nim komuniści, wobec tego, co robili z nim komuniści, Auschwitz to była igraszka. Faktycznie gorsi niż czasem hitlerowcy. I druga rzecz, Łukasz Ciepliński, pseudonim Pług, dzisiaj rocznica jego śmierci, napisał w jednym z grypsów, że siedzi razem z hitlerowcem. On dostaje listy z domu. Łukasz Ciepliński tych listów nie mógł dostawać, a tak bardzo pragnął, żeby choć kilka słów od żony otrzymać. Komuniści polskiego bohatera, żołnierza znad Bzury, konspiratora, dowódcę prezesa czwartego zarządu WiN-u traktowali, komuniści traktowali polskiego oficera gorzej niż hitlerowca. To jest ta rzeczywistość, proszę Państwa, ta tragiczna. Ale nasze obchody, nasze muzeum nie mówi tylko o dramatach, o tragediach. My mówimy także i chcemy mówić o polskich bohaterach, których przesłanie jest optymistyczne, bo ich marzenia się spełniły, ich marzenia o wolnej Polsce się spełniły. Dzisiaj pochylamy głowy przed żyjącymi jeszcze naszymi bohaterami, ale wierzymy też, że ideały żołnierzy wyklętych ostatecznie zwyciężają. Nie jest łatwo, każdy z nas zmaga się ze słabością, każdy z nas musi pokonywać swoje słabości, ale my mamy wolną Polskę, nieprostą, czasem zagrożoną różnymi problemami, ale mamy wolną Polskę, mamy tę wymarzoną, wywalczoną wolną Polskę. Dlatego Warto sobie na koniec przypomnieć to, co zostawił po sobie młody żołnierz, nawet jego imienia już nie znamy. Oto w obliczu śmierci zostawił takie krótkie zapiski, że jest faktycznie gotów oddać życie, ale chciałby, żeby ci, którzy przyjdą po nim, żeby po pierwsze o nim pamiętali, żeby po drugie ktoś się za niego pomodlił i żeby po trzecie następne pokolenia inspirowały się wartościami, dla których on żył. Warto, drodzy Państwo, to przesłanie sobie zapamiętać. Warto pogłębiać wiedzę, mieć w pamięci żołnierzy niezłomnych, konkretne osoby, konkretne postaci. Kto potrafi, warto też się za nich modlić i wreszcie wszyscy powinniśmy czerpać z tych wartości, dla których oni żyli i umierali, o których marzyli, żeby, żeby w Polsce one były najważniejsze. Moi drodzy, dziękuję raz jeszcze wszystkim za obecność. Zapraszam na następne punkty naszych obchodów. Za chwileczkę będziemy mogli posłuchać wprowadzenia historycznego, wykładu, chociaż oczywiście nie chodzi o jakiś sztywny wykład, ale wprowadzenia historycznego pana Roberta Radzika. W najbliższych dniach będziemy mogli też uczestniczyć, oglądać dobre filmy tutaj na miejscu. Są też koncerty. Cały czas wystawa stała i inne propozycje muzealne są otwarte. Kto by chciał postrzelać na strzelnicy, a nawet wygrać puchar, to też można. I wreszcie będzie bardzo ciekawa promocja najnowszej pracy pana Roberta Radzika, pięknego albumu z fantastycznymi informacjami o żołnierzach naszego regionu. Warto, moi drodzy, żebyśmy w tym wszystkim uczestniczyli, a świętowanie jest przez kilka dni, natomiast pamięć i szacunek dla żołnierzy wyklętych niech będzie w naszych sercach na zawsze. Bardzo dziękuję.